Smak Karmelu. Rozmowy o modlitwie. Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Rozmowy o modlitwie. Przy mikrofonie ojciec Marcin Wojnicki, Karmelita Bosy.
I ojciec Marcin Fizia, również karmelita bosy.
Kontynuujemy to, co mówiliśmy o metodzie modlitwy, więc od czego w ogóle zacząć, kiedy się do modlitwy zabieramy? I święta Teresa bardzo jasno pokazuje, od czego zacząć. Pisze o tym tak. Zaraz po tym wstępie, ponieważ jesteś sama, postaraj się, córko, o towarzystwo. A jakież mogłabyś znaleźć lepsze nad towarzystwo samego Mistrza, który nauczył nas tej modlitwy, do której odmówienia się zabierasz? Przedstaw sobie Pana stojącego tuż przy tobie i patrz, z jaką miłością i jaką pokorą raczy ciebie nauczać. Więc w zasadzie znowu wracamy do tego, co jest samą istotą, mianowicie do obecności. Obecności kogoś, do kogo się zwracamy. Czy to nie jest trochę zbyt oczywiste, żeby o tym pisać albo o tym rozmawiać?
Jak się okazuje, nie, ponieważ jest bardzo prostą pułapką, w którą możemy wpaść, właśnie to, że modlitwa wcale tym spotkaniem z Jezusem nie będzie. Że będzie spotkaniem ze samym sobą, że będzie spotkaniem z naszymi wyobrażeniami, że będzie ucieczką od czegoś, co mnie boli, co jest trudne, a wcale nie będzie spotkaniem z Bogiem. I dlatego Teresa mówi, no żeby modlitwa była prawdziwym, prawdziwym wejściem w relację przyjaźni, to na początku tej modlitwy, tego czasu, który poświęcam, chcę poświęcić na bycie z Nim, ja muszę świadomie stanąć w Jego obecności.
No to jest też jeden z powodów, dlaczego zawsze jestem tak ostrożny przy mówieniu o metodzie modlitwy, bo wejście w myślenie o modlitwie w perspektywie metody bardzo łatwo nas wprowadza z kolei w takie myślenie, w takie spojrzenie, że w modlitwie o to chodzi, żeby zrealizować jakieś punkty, żeby je zaliczyć, no i później stwierdzić, no tak, pomodliłem się. I można w ten sposób odmawiać litanię, można w ten sposób odmawiać różaniec, można w ten sposób odmawiać brewiarz, czy uczestniczyć we mszy świętej. Po prostu realizuję pewne punkty krok po kroku, no i jeśli te punkty zostały zrealizowane, no to modlitwa została odprawiona. Tutaj forma bezosobowa nie jest przypadkowa. No a Teresa pokazuje na samym początku, że, że nie o to chodzi, albo że nie to jest istotą, że jeśli nie ma świadomości obecności kogoś, że stajemy wobec Boga, no to wszystkie te metody, punkty i tak dalej, no, tracą po prostu swój sens.
Tak, zresztą sama w pewnym miejscu mówi o tym, że modlitwa, która polega tylko na mówieniu słów, Bez świadomości, do kogo te słowa mówimy i jakie te słowa wypowiadamy, dla niej jest po prostu klepaniem słów i zupełnie na modlitwę, na to miano modlitwy nie zasługuje. Dlatego niezależnie od tego faktycznie, jaka ta metoda miałaby być, to znaczy jaką konkretną formę ta modlitwa ma przyjąć, na samym początku musi być to uświadomienie sobie stanięcia w Bożej obecności. Tylko żeby była jasność, nie? To uświadomienie stanięcia sobie w obecności Boga nie ma polegać na tym, że ja przez jakieś takie zewnętrzne okoliczności i warunki sprawiam, że ja tego Boga w jakiś sposób poczuję, zobaczę, dotknę jakoś zmysłami, czy nawet przez wyobraźnię, czy przez fantazję. Nie. To ma być bardzo prosty akt wiary, czyli powiedzenie sobie krótko: Panie Jezu, ja wierzę, że jesteś tutaj obecny, ja wierzę, że jesteś tutaj ze mną i ja wierzę w to, że Ty chcesz ze mną się spotkać. Nic więcej nie trzeba. Oczywiście, jeśli przy okazji zewnętrzne warunki i w jakiś sposób pobudzą to moje wnętrze do tego, że ja naprawdę tą, tą Jego obecność odczuję, no to być może ta modlitwa będzie prostsza, natomiast to wcale nie jest warunek konieczny do tego, żeby ta modlitwa była nazwana modlitwą.
Tutaj znowu święta Teresa podaje świetne przykłady, bo jakkolwiek zwraca uwagę na tą pozytywną wartość wyobrażania sobie Jezusa i pisze o tym, zachęca do tego, żeby siostry w ten sposób się modliły, czy żeby przy modlitwie korzystały z wyobraźni, wyobrażając sobie Jezusa w różnych scenach jego życia, no to jednocześnie sama wielokrotnie i na różne sposoby opisuje, jak ciężką ma wyobraźnię, jak nie potrafi z niej korzystać i jak małą pomocą na modlitwie jest dla niej wyobraźnia. No i ona na przykład w odniesieniu do siebie używa takiego obrazu osoby, która jest obecna obok mnie w ciemnym pokoju, gdzie mam świadomość, że ktoś jest obecny, ale ani go nie widzę, ani go nie słyszę, po prostu wiem, że jest. I to wystarczy, żeby modlitwa była spotkaniem. Nawet jeśli jest zupełnie ciemno i żadne bodźce czy zmysłowe, czy wyobrażeniowe tutaj nie docierają, czy nie pomagają.
Tak, tak jak powiedziałem, to jest nawet warunek konieczny, a czasem będzie tak, że te bodźce zewnętrzne, one mogą nawet przeszkadzać. W jakim momencie? To znaczy, jeśli tak bardzo przyzwyczaję się do tego, że moja modlitwa to jest wtedy dobra, wtedy, kiedy poczuję Pana Boga, no ja dzisiaj na tej modlitwie to ja poczułem tą Jego obecność, no to wtedy, kiedy tej Jego obecności nie odczuję, z różnych powodów, niekoniecznie z jakiegoś naszego błędu, czy z jakiegoś naszego grzechu, to będzie mogło wynikać z tego, że dzisiaj po prostu jestem bardziej zmęczony albo, albo tyle bodźców przyjąłem, że po prostu te bodźce wynikające z Jego obecności już są zbyt słabe, żeby do mnie dotarły, no to później się okaże, no to co, to w takim wypadku ja dzisiaj się nie pomodliłem, to znaczy, że się dzisiaj z Bogiem nie spotkałem, no jak się dzisiaj nie spotkałem, to jutro też mogę się nie spotkać, no i w pewnym momencie mogę zarzucić w ogóle całą praktykę modlitwy. Dlatego mówię, że najbardziej istotne To, co mówi Teresa, to jest dokonanie tego aktu wiary w to, że ja naprawdę chcę z Nim przebywać, bo On chce ze mną być.
Mhm. To, co jeszcze mówiłeś wcześniej, z kolei bardzo mocno z Janem od Krzyża mi się wiąże. Jan od Krzyża, który jest tutaj wręcz bezwzględny w takim odrzucaniu wszystkiego, co nie jest Bogiem. Że wyobrażenia, no tak, pięknie, że masz wyobrażenie o Bogu, ale to nie jest Bóg. Uczucia na modlitwie, no wspaniale, że masz uczucia, ale to nie jest Bóg. A to, czego szukamy, czy ten, którego szukamy, to jest właśnie sam Bóg, którego nie da się ani adekwatnie sobie wyobrazić, ani nie da się go odczuć, zobaczyć, usłyszeć. Więc wszystko to, co jakoś do nas dociera, z czego korzystamy, wyobrażenia, uczucia, jakieś pojęcia, zrozumienie, które mamy o Bogu, to jest tylko pewien środek, a nie cel sam w sobie. No, Jan od Krzyża bardzo jasno to pokazuje. To jest jak ustawienie takiej strzałki na kompasie, obranie azymutu i cała naprzód. I wszystko, co obok, no, dla Jana od Krzyża, ma tutaj drugorzędne znaczenie.
Jasne, ale żeby od razu to podkreślić, to nie moimi wysiłkami, to nie moją pracą mam usunąć z mojego życia te uczucia dotyczące przebywania z Bogiem, te odkrycia intelektualne czy przeżycia estetyczne. To, to nie moimi siłami, to znaczy jeśli one się pojawiają, to dobrze, niech się pojawiają. Moją pracą może być to, żeby nie przywiązywać do nich zbyt wielkiej wagi.
Tak, bo nawet nie chodzi mi o usunięcie ich, tylko o takie stwierdzenie, no tak, są, no ale to nie jest Bóg. I po prostu nie zatrzymuję się na nich, czy nie przywiązuję się do tego, że one są i do tego, jakie są, bo dzisiaj są takie, jutro mogą być inne. Tutaj jeszcze jeden fragment z Jana od Krzyża, który też chyba warto przywołać w kontekście obecności Bożej. Już klasyczna jedenasta strofa pieśni duchowej, gdzie Jan od Krzyża pisze o takich trzech, jeśli można tak to nazwać, rodzajach czy sposobach, w jaki Bóg jest obecny. No i Jan od Krzyża pisze o obecności przez istotę, czyli Bóg, który jest obecny we wszystkim, co stworzone, w sposób zupełnie nieusuwalny. Bóg, który stwarza. Gdyby nie było tej jego stwórczej obecności, to stworzenie po prostu by nie istniało. Obecność przez łaskę, myślę, że to jest jakoś w miarę zrozumiałe. Kwestia łaski uświęcającej, czyli mojej otwartości na Boże działanie, Bożą obecność. I obecność jako ta trzecia forma, trzeci sposób poprzez pewne odczucie duchowe, jak to Jan określa. No i to może być, może nie być, przychodzi, odchodzi. A te dwa pierwsze sposoby obecności, które są dla nas fundamentalne, nie są w żaden sposób odczuwalne. Nie ma żadnej metody, żeby jakoś do nich dotrzeć, czy zmysłami, czy rozumem, czy jakimś eksperymentem naukowym. Więc o to mi chodzi. Nie żeby jakoś odrzucać, usuwać, odcinać, tylko żeby po prostu nie zatrzymywać się na tym, nie przywiązywać do tego zbyt wielkiej wagi, większej niż faktycznie jakoś przynależy.
Zdecydowanie. Poza tym te dwa pierwsze sposoby Bożej obecności, czyli to wynikające z tego, że jest Stwórcą i to, że wynik- to wynikające z tego, że obdarza nas swoją łaską i że naprawdę chce działać w naszym życiu, to będzie też do tego, żeby uznać te dwa sposoby obecności Boga, potrzebny jest właśnie ten akt wiary, który czynimy na początku modlitwy, który, jeszcze raz powtórzmy, to jest coś bardzo prostego. Tu nie chodzi o to, żeby zmusić się w jakiś sposób, żeby jakimiś zewnętrznymi okolicznościami zmusić się do tego, żeby w tej, w, w tym swoim wnętrzu odczuć, dlatego że wiara z tym odczuciem nie ma nic wspólnego. Albo może inaczej, wiara nie jest tożsama z tym odczuciem. Wiara to jest moja decyzja, to znaczy ja wypowiadam słowa i aktem wiary, akt wiary to są po prostu wypowiadane słowa. Panie Jezu, ja wierzę, że jesteś obecny w moim sercu, że jesteś obecny w Najświętszym Sakramencie, że jesteś obecny w naszej wspólnocie. Ja w to wierzę. Co więcej, wierzę nie tylko, że jesteś obecny, ale że Ty teraz chcesz się ze mną spotkać. I ja, przychodząc tutaj na to miejsce, wybierając to miejsce i wybierając tą konkretną formę przebywania z Tobą, ja odpowiadam na Twoje pragnienie. To Twoje pragnienie jest pierwsze i dlatego tutaj przychodzę. Bardzo prosta, krótka modlitwa, kilka zdań, a jednak od, otwiera na takie doświadczenie tego czasu, który będę z nim przeżywał, że już zupełnie inaczej nasza świadomość będzie funkcjonować w tym czasie.
Mhm. Może trochę będę czepiał się słów, ale jednak cały czas wracamy do istoty, bo powiedziałeś, że to są te słowa, które wypowiadamy. No znowu, to nie są słowa, bo można wypowiedzieć ten tak zwany akt wiary, wierzę w Ciebie, Boże żywy i tak dalej, zupełnie bez świadomości tego, o czym mówię. I tak odfajkowałem ten punkt modlitwy, obecność Boża, można iść dalej, więc zupełnie nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że słowa mogą mi pozwolić sobie to uświadomić, że to faktycznie jest rzeczywistość, że Bóg rzeczywiście jest obecny i chce się ze mną spotkać. Słowa mogą do tego pomóc, ale też nie są nawet jakoś konieczne. No, kiedy jestem z kimś w pokoju, wchodzę do pokoju, gdzie jest obecna druga osoba, mogę powiedzieć do niego cześć i wtedy jakoś tą jego obecność sobie uświadamiam, no ale mogę wejść, zauważyć go, nawet uśmiechnąć się do niego i też słowa nie są tu konieczne. Mogą pomóc jak najbardziej, warto pewnie o tym pamiętać, ale nie tutaj leży istota.
Oczywiście te słowa to jest pewna, pewien sposób uzewnętrznienia tego, co dzieje się w, we wnętrzu mojego serca. Faktycznie może to być za pomocą tych krótkich kilku zdań modlitwy, ale może być też takie wewnętrzne, wewnę- podjęcie wewnętrznej decyzji, że ja na tą jego obecność się zgadzam.
Mhm.
Myślę, że tutaj ta analogia z wejściem do pokoju, w którym ktoś się znajduje, jest bardzo trafiona. W różny sposób można uznać obecność tej drugiej osoby.
Dziękuję. Mhm.
I na koniec to też już w ramach przypomnienia, bo o tym też mówiliśmy, to uświadomienie sobie obecności Bożej na początku też pokazuje, o co chodzi w tej samotności na modlitwie, że modlitwa to nie jest czas spotkania się ze sobą, doświadczenia jakiejś własnej wewnętrznej głębi i odnalezienia tam duchowego spokoju, czy jakkolwiek jeszcze to określić, ale to jest właśnie moment spotkania, czy relacji z kimś. Nawet jeśli tą relację przeżywamy zupełnie inaczej niż relację z ludźmi, nawet jeśli nie doświadczamy jej ani w zmysłach, ani w wyobraźni, no to jednak jest ta druga osoba i samotność zmierza do tego, żeby pobyć z nią, a nie żeby pobyć samemu ze sobą.
Zdecydowanie tutaj ten wymiar relacji, tej, ten wymiar przyjaźni, który dla Teresy jest tak bardzo ważny, tutaj właśnie wychodzi. To znaczy modlitwa to jest moje wyjście ku drugiemu. I zobaczcie też, że od razu łączy się to nam z jednym z filarów modlitwy, to znaczy, że jeśli ja na modlitwie tak bardzo będę koncentrował się na tym, żeby wychodzić ku drugiemu, przez to duże D, to znaczy ku Panu Bogu, to później w ciągu dnia, w mojej codzienności, jeśli ja na modlitwie tak bardzo koncentrowałem się na tym, żeby nie koncentrować się właśnie na sobie, tylko na tej drugiej osobie, to w ciągu dnia też w naturalny sposób ku drugiemu, ku temu, który stoi przede mną, też będę wychodził i będę starał się przynajmniej, czy będę miał te pierwsze poruszenia, żeby walczyć ze swoim egoizmem i żeby tą miłość bliźniego okazywać. I dlatego to miłość bliźniego, czy miłość wzajemna, jak ją mówi, nazywa Teresa, jest tak bardzo powiązana właśnie z doświadczeniem modlitwy, takim doświadczeniem relacji przyjaźni, o którym też Teresa pisze.
I ostatnie dopowiedzenie może na koniec, bo też kiedy mówimy o obecności Bożej, być może jakoś najbardziej intuicyjnie myślimy na przykład o Kościele, o Najświętszym Sakramencie, że tam Pan Jezus jest obecny i jak najbardziej. Natomiast ta obecność, na którą najczęściej wskazują nasi święci w kontekście modlitwy wewnętrznej, to jest Bóg obecny w nas. Tutaj chyba szczególnie pierwsza strofa pieśni duchowej, kiedy Jan od Krzyża analizuje te słowa, gdzie się ukryłeś, umiłowany, no i w końcu dochodzi do wniosku, że gdzie dusza ma szukać tego swojego umiłowanego, jeśli nie tam, gdzie się on ukrywa, czyli właśnie we wnętrzu duszy. I z kolei ten obraz Teresy, która pokazuje człowieka jako twierdzę, taką koncentrycznie zbudowaną i Bóg, który jest w samym środku obecny.
To jest bardzo ważne podkreślenie tego, że tym, tym warunkiem koniecznym, który na szczęście jest zapewniony, jest to, że Chrystus jest w nas obecny. To znaczy On obiektywnie jest też obecny we wspólnocie, jest obecny w Najświętszym Sakramencie, jak najbardziej to wszystko jest prawda, natomiast tym warunkiem koniecznym i najważniejszym tej relacji jest to, że On naprawdę jest we mnie obecny. I to w tą obecność przede wszystkim ten, ten akt wiary po, powinien wzmacniać, to tą obecność powinien potwierdzać.
Więc na dzisiaj to byłoby już wszystko z naszej strony i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.
Do, do usłyszenia.
Smak Karmelu. Rozmowy o modlitwie.